Dzień dobry, witamy Państwa na wystawie Celina Osiecka Usługi Fotograficzne. Znajdujemy się w Muzeum Warszawskiej Pragi, oddziale Muzeum Warszawy. I dzisiaj chciałybyśmy razem z bohaterką wystawy, panią Celiną Osiecką, oprowadzić Państwa po przestrzeni ekspozycji. Ja nazywam się Antonina Gugała i jestem kuratorką wystawy oraz autorką koncepcji książki o tym samym tytule. I może na początek powiem w kilku słowach o naszym pierwszym spotkaniu. Poznałam panią Celinę w dwa tysiące szesnastym roku i wówczas pracowałam nad projektem Fotograf Warszawski. To był taki projekt artystyczno-badawczy, w którym między innymi próbowałam zmapować i udokumentować wszystkie czynne zakłady fotograficzne na terenie Warszawy. I wtedy odwiedziłam zakład pani Celiny po raz pierwszy i co więcej zamówiłam swój portret u pani Celiny. Pani...
To było zdjęcie do dyplomu.
Dokładnie, zdjęcie do dyplomu, czyli taka fotografia w formacie cztery i pół na sześć i pół centymetra.
Sześć i pół.
I to było nasze pierwsze spotkanie. Pani Celina nie wiedziała wtedy, że jej zdjęcie tak będzie częścią większego projektu.
O pani projekcie.
Natomiast tak zaczęła się nasza znajomość i już wtedy zakład, zakład pani Celiny zwrócił moją uwagę przede wszystkim ze względu na to, że było to jedyne miejsce w Warszawie, w którym można było zamówić czarno-białe, właściwie można było, a właściwie trzeba było zamówić czarno-białe zdjęcie wykonane w pełni metodą analogową. I dopiero później zaczęłam zgłębiać historię zakładu, natomiast może zanim przejdziemy do, do dalszej opowieści, może pani Celina mogłaby w kilku słowach opowiedzieć nam, jaka była jej droga do, do otwarcia zakładu przy ulicy Zwycięzców dwadzieścia pięć. Jak, jakie były pani początki?
Początki najpierw były pod adresem Zwycięzców trzynaście.
Mhm.
Tam zaczęłam swoją działalność prywatnie, samodzielnie. Później, no, w tym momencie wychowywałam córkę równocześnie. W momencie, kiedy córka poszła do pierwszej klasy, ja otworzyłam zakład na Zwycięzców dwadzieścia pięć, przy ulicy Zwycięzców dwadzieścia pięć. No i do tej pory prowadzę ten zakład.
W międzyczasie właśnie poznałam panią Antoninę Gugałę, tak jak opowiadała, przyszła do mnie do zdjęcia. Zdjęcie to, które zrobiłam akurat spodobało się i tak zawiązałyśmy dalszą znajomość. Później zaproponowała mi opracowanie takiej dużej sprawy, jak to nazwać, pani Tosiu?
Też możemy to nazwać, myślę, że projektem badawczym.
<laughs> Projektem badawczym wystawy i książki.
<laughs> Tak, projektem wystawy i książki. Mhm.
Pracowałyśmy nad tym półtora roku.
To może ja od razu nawiążę do fotografii, która stoi za nami. To jest autoportret, który został wykonany właśnie w zakładzie, który mieścił się przy ulicy Zwycięzców trzynaście, prawda?
Tak, tak.
I tutaj to, co mnie osobiście zaintrygowało w tym zdjęciu i w pozostałych zdjęciach wykonanych z tej perspektywy, to właśnie to, że ja to widzę tak, jakby pani się troszeczkę przyglądała sobie w tej nowej roli, właśnie w, w roli fotografki, ponieważ stoi pani tak naprawdę w studiu fotograficznym, które było urządzone w jednym z e, dwóch pokoi e, w mieszkaniu, prawda?
Tak.
Czy mogłaby Pani opowiedzieć trochę więcej o tym, jak podzielona była ta przestrzeń, gdzie, gdzie mieściła się ciemnia, gdzie, gdzie przyjmowała Pani klientów, jak, jak zorganizowała Pani swoją pracę w tym?
Klientów przyjmowałam przede wszystkim na początku, wchodzili do, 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 no, do przedpokoju, do przedpokoju.
Do korytarza, do... Tak. Mhm. Mhm.
Tam ustalałam potrzeby klientów, zapisywałam. Później przechodziłam do następnego pomieszczenia. To był pokój, który był przeznaczony na atelier. Po zamknięciu zakładu przesuwałam lampy, aparat, no i ten pokój służył nam do codziennego życia. Następnie wywoływanie odbywało się, wywoływanie filmów odbywało się w łazience.
Mhm.
Zdjęcia kopiowałam, w, zaadoptowałam śpiżarnię dawną, no i a w, w tym, w kuchni było suszenie zdjęć.
Mhm. Mhm. Czyli to życie zawodowe z życiem rodzinnym było cały czas gdzieś tak.
Połączone było z prywatnym życiem, tak, tak.
Mhm, mhm.
No muszę tylko pochwalić moją córkę, <laughs> która, która bardzo się Była zdyscyplinowana, nie przeszkadzała mi w momencie, kiedy miałam pracę i kiedy przyjmowałam klientów.
Mhm.
A to było małe dziecko wtedy.
Właśnie, bo to jest...
Tak się wychowywała do siedmiu lat, dokąd nie poszła do szkoły. W momencie, kiedy córka już poszła do szkoły, ja akurat miałam możliwość otwarcia zakładu przy ulicy Zwycięzców dwadzieścia pięć, no a mieszkanie już wtedy służyło nam do normalnego życia rodzinnego.
Serdecznie zapraszamy do Muzeum Warszawskiej Pragi na wystawę Celina Osiecka Usługi fotograficzne, a w kolejnym odcinku opowiemy o fotografii rzemieślniczej.